Dzień dobry kochani, witam Was w piątek, piątego września. I dzisiaj mamy oczywiście powiększoną energię pięć, bo i w, jeżeli piąty, jeżeli wrzesień, to i piąty dzień uniwersalny. I tych piątek dziś dość sporo. Mało tego, jest to piątka w kluczu z czternaście, dwadzieścia trzy z ogólnego liczenia. Więc mamy tutaj dużo energii pięć, energii bardzo wolnościowej, kochani, energii, która pragnie niezależności. Dzień jest wenusowy, ale ta Wenus też tworzy dziś opozycję do Księżyca, więc jakieś będziemy tarcia w sobie odczuwać. Pamiętamy, Wenus jest o naszych własnościach, Księżyc o czuciu, więc aby złagodzić to napięcie, które w nas dzisiaj będzie występować, bo coś może być nie po naszej myśli, nie po tym, jak my to uważamy, to, moi kochani, możemy dzisiaj pozwolić sobie zrobić coś dla siebie fajnego. Czy porozmawiać z przyjaciółką, przyjacielem, czy dać sobie takiej więcej uwagi, takiej troski. Co dzisiaj karty duszy do nas mówią? Anoż mówią, czego szukam poza sobą, co już jest we mnie. Takie mamy pytanie od kart Prawdy Duszy, kart samoświadomości. To pytanie już padało dość często. Jest tych kart pięćdziesiąt cztery i powiem <laughs> Wam, że tak mi chodzi po głowie taki pomysł, żeby jakieś tutaj swoje wglądy za niebawem też spisywać i włączyć je do tych kart, bo czemu nie? Ale idąc dalej, również dzisiaj mamy kwadraturę Marsa z Jowiszem. Ja już o tym mówiłam. I tu jest większe tarcie, jeszcze większe napięcie. Pamiętacie, jak opowiadałam o kwadracie? Kwadrat to jest właśnie taki kąt dziewięćdziesięciu stopni, gdzie planety się nie widzą. I trzeba coś zrobić, żeby to napięcie zniwelować. I to napięcie Mars o działaniu, Jowisz powiększa, będzie sprawiało, że będzie, może się dużo zadziać, tak? Dużo, teraz albo nigdy. Będziemy po prostu walczyć wewnętrznie ze sobą. Jeszcze ta opozycja Wenus do Księżyca. Ale zobaczmy, co ta karta chce nam jeszcze powiedzieć. Szukasz więcej wskazówek, pewności siebie, spokoju, mądrości, miłości czy czegoś innego. Kiedy szukamy poza sobą, możemy poczuć się przytłoczeni, sfrustrowani i nigdy nie czuć się wystarczająco dobrze. Czas zajrzeć do środka, aby znaleźć wszystko, czego szukasz. Wszystkie odpowiedzi, których potrzebujesz, leżą już w tobie. Ja se tu muszę podciągnąć, bo ja już to mam tam, gdzie należy. I moi kochani, wdychaj swój ulubiony olejek eteryczny. To możesz zrobić, czyli otoczyć się zapachem. Wenus potrzebuje poczuć to, a jest to tarcie, ten opór, co ją wzmocni, tak? Co ją trochę złagodzi, to wewnętrzne czucie, to napięcie. Wdychaj głęboko, opuść ramiona i spędź trochę czasu na przebywaniu ze swoją duszą dzisiaj. Poproś o to, czego potrzebujesz i bądź gotowy na odpowiedzi. Zrelaksuj się. To, co powiedziałam wcześniej, zrób coś dla siebie, co złagodzi napięcie. Nie działaj w pośpiechu, bo tutaj możemy... Jowisz, wiecie, że to jest planeta, która jest tym benefikiem i przy tym kwadracie do Marsa może powodować takie, takie duże entuzjazmu. Zrobimy to, co chcemy. Czy jesteśmy w pełni na to gotowi? Będzie dzisiaj może dużo impulsyw, impulsywności, szybkości. Takiego może być działania na wyrost, bez przemyślenia, więc y, uważajmy na to, żeby się nie dać w nic wkręcić, y, żeby y, za szybko, za impulsywnie nie zadziałać. Już spójrzmy, jakie tu podpowiedzi jeszcze pójdą nam od kart. Rycerz monet odwrócony. I powiem Wam, że tutaj mamy energię ognia i ziemi, lwa i panny.
I, i że jest od, w odwróceniu, moi kochani, bo ten rycerz jako jedyny się nie spieszy. W kartach Osho to jest taki żółw, który idzie, yy, jejku, co ja to chcę mieszać? Król kielichów jest tutaj w tle czytania. Ale wracając do tego rycerza monet, kochani, bardzo dzisiaj podpowiadam, zwolnijmy, bo Mars szybko, on prze do przodu, on chce działać, a Jowisz chce dużo, tak? Więc żebyśmy nie przedobrzyli, bo w tej energii tutaj jest niecierpliwość, tak? Jest w odwróceniu. On się nie spieszy, a jeżeli jest w odwróceniu, to jest tak jak ten kwadrat. Chcemy coś już teraz, natychmiast załatwić. I bądźmy tutaj ostrożni, bo możemy nie być na ten ruch gotowi, tym bardziej, że piątka i czternastka. Nie przekraczajmy granic nikogo, ani nie przekraczajmy nawet tych swoich granic. Bądźmy uważni, żeby nie zrobić czegoś, czego będziemy później żałować, bo w piątce jest pragnienie niezależności, jest też ten pęd. Pamiętajcie, że piątka swoją pasją, chęcią zdobywania i nowej wiedzy, nowych doświadczeń, jak również rozpoczynania wielu rzeczy czy naraz, powinna uczyć się cierpliwości, właśnie tego dystansu, bo ona potrafi się zatracić, a mamy bardzo silny znowu dzień piątkowy, tak? Więc tutaj niech ten, bo wielki arkan w piątkach to jest kapłan i niech ten kapłan, jego mądrość, tradycja w tym pozytywnym znaczeniu, sięganie właśnie do tej głębi nas troszkę hamuje, bo wszystkie piątki w tarocie, piątka kielichów to jest takie płakanie nad rozlanym mlekiem, za dużo się wylało. Piątka buław to jest ta wewnętrzna walka, tak? A kochani, z kolei e, piątka mieczy mówi o pyrrhusowym zwycięstwie, czyli takim czasem walczeniu za wszelką cenę, gdzie nie ma zwyciężonych, są sami przegrani. I została nam piątka denarów, czyli To taka pustka w nas, tak? Mimo że otacza nas tyle pięknych, cudownych rzeczy, my czujemy taką pustkę w sobie, że czegoś nam brakuje, że czegoś nie możemy, czegoś nie mamy. Więc te piątki są trudnymi energiami, moi kochani. Piątka to jest karta czternasta umiarkowania. Więc dzisiaj szukajmy tego umiarkowania, żebyśmy nie sparowali czegoś, czego się później nie będzie dało rozkleić. Uwolnienie. Uwolnienie tutaj mamy, więc ja już... Yy, I w tle tu jest jasność, kochani. Mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. Dziś może nie być wyciszony, może nie być tego spokoju, więc tu była ta zachęta e, przy tej opozycji Wenus z e, Księżycem, z naszym czuciem, do tej uważności, do zrobienia czegoś dla siebie miłego, żeby złagodzić te wszystkie napięcia, żeby skupić się bardziej na sobie. Uwolnienie. Zgodnie z prawami ducha możesz osiągnąć wszystko, czego pragnie twoje serce. Jednak jeśli twoje szczęście, poczucie bezpieczeństwa czy mocy zależą od kogoś lub czegoś innego, jesteś od tej osoby lub rzeczy uzależniony. Ta więź niczym łańcuch przykuwa cię do niższych wibracji, trzymając na uwięzi. Poproś anioły, by pomogły ci przeciąć więzy zbyt mocno łączące cię z ludźmi, rzeczami lub emocjami. Uwalniając się od wszelkich więzi, uwalniasz się zarazem od wszelkich uczuciowych manipulacji. Dzięki temu odzyskasz swoją siłę i staniesz się autentyczny. Uwolnij swoją duszę wraz z duszami innych. Zrób to teraz. Afirmacja: uwalniam wszystkich i wszystko, moja dusza jest wolna. Kochani, przepiękna podpowiedź od aniołów. Warto się tym tematom przyjrzeć. Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Jak codziennie zapraszam do podzielenia się w komentarzu, jak również zapraszam do zostawienia łapki w górę. Tych, co nie subskrybują. Warto jest podążać razem, czym nas więcej, a powiem, energia Plutona, który jest w wodniku i która, który będzie sprawdzał, które grupy społeczności nam służą, a które nie, od czego się trzeba uwalniać, a czego warto się uchwycić.
No, jest na rzeczy, żeby szukać ludzi podobnie myślących i podobnie czujących, którzy się będą nawzajem wspierać i dmuchać w swoje skrzydełka. Do usłyszenia, dziękuję Wam za obecność i do następnego razu.